Siemanko, tutaj FRODOnap, a to jest odcinek, w którym pokażę Wam, jak edytować i wrzucić replay z Team Fortressa 2 na YouTube. Początkowo myślałem, że ten pomysł na ten odcinek jest dość słaby i że to będzie taki krótki odcinek, dwuminutowy, że nie ma nic w tym trudnego, ale po bliższym przyjrzeniu się, to uważam, że jest to dość ciekawe, fajnie się można w tym pobawić. Tak, i chyba zaczniemy od tego, jak w ogóle nagrać taki replay, czyli taką powtórkę. Wchodzimy sobie w zakładkę serwery. I pierwsze, co musicie zrobić, to tutaj w lewym górnym rogu od serwerów macie serwer wspiera <laughs> nagrywanie powtórek. Tutaj macie taki znaczek właśnie takiej taśmy. Klikacie to sobie i odświeżacie serwery. Jeśli obok serwera pojawia się właśnie taka taśma, oznacza to, że serwer ma możliwość robienia powtórek. Ja akurat wejdę na serwer Gamesboard, zaraz nagram jakąś powtórkę i pokażę Wam, co dalej. Tak więc zobaczymy się na serwerze. No dobra, jesteśmy na serwerze i teraz pierwsze, co robimy, znaczy nie wiadomo, czy pierwsze, czy wolicie sobie najpierw pograć, a dopiero potem robić powtórkę, to klikacie sobie przycisk F6. Wybieracie sobie teraz nazwę tutaj tej powtórki, no to nazwiemy ją sobie test. Zapisz. Dobra, teraz po naszej śmierci skończy się ta powtórka, czyli jeśli zginiemy, to po prostu będzie koniec nagrania. Ja tutaj nie zamierzam jakoś długo żyć, chociaż fajnie, żeby to potrwało chociaż tak z 20 sekund, żebym pokazał wam różne ujęcia, jak to edytować i tak dalej. Dobra, mam tu nawet jakiegoś killa. Może zaraz drugiego. Chociaż czułość mało mam myszki. Dobra, mamy kolejnego killa. Niech mnie zabiją w końcu, proszę. No zabij mnie, gościu. No, ty mnie zabij. Tak? Dziękuję. I co teraz dalej? Teraz po śmierci zapisuje nam się nasza powtórka. I to tak naprawdę wszystko. Teraz wychodzimy sobie do menu głównego. Jesteśmy w menu i klikamy sobie tutaj powtórki. Tutaj widzicie, jest jeszcze oczekiwanie na tą najnowszą powtórkę, pobieranie. Musimy chwilkę poczekać, bo ja dość szybko wyszedłem od razu po zrobieniu tego. Dobra, i mamy gotową. Teraz sobie w nią klikamy i tutaj widzicie, od razu oczywiście możemy ją zapisać i już sobie wstawić i tak dalej, zapisać na komputer i tak dalej, ale my oczywiście sobie najpierw ją edytujemy. Klikamy oglądaj i edytuj. Tutaj nam się chwilkę ładuje.
Dobra. I tutaj już widzicie, tak naprawdę jest ta powtórka, ale oczywiście my się musimy nią troszkę pobawić. Klikamy sobie spację i tutaj mamy cały panel sterowania. Możemy sobie w lewym dolnym rogu oglądać wszystkie perspektywy wszystkich graczy z drużyny Red i Blue. Nie wiem, czy tutaj widzicie, te napisy są naprawdę małe. Tym się zaraz pobawimy, bo to jest tak naprawdę, ten przycisk decyduje o wszystkim, to jest tak naprawdę główny cel tych replayów. Oczywiście start i tak dalej. Tutaj mamy spowolnij lub przyspiesz, to też jest dość fajne do efektów, ja nie wiem, czy się będę tym bawił. Kamera pierwszoosobowa, kamera trzecioosobowa. Tym, że ja teraz jestem jakby taki niewidzialny, tym się nie przejmujcie, normalnie w replayu to już będzie widoczna jaka moja postać. I ostatnia opcja tutaj, oj, to będzie tutaj kamera swobodna, która jest tak naprawdę najlepsza. Dobra, to my sobie właśnie się teraz pobawimy trochę tymi replayami. To wybieramy sobie miejsce perspektywy pierwszej kamery, po czym klikamy przycisk tutaj punkt początkowy. Klikamy to i klikamy spację, aby wznowić jakby ciąg akcji. Czekamy, aż nasza postać się ruszy albo gdzieś pójdzie dalej. Ja tutaj akurat wybierałem jeszcze nazwę. I nie martwcie, już mówiłem, żebyście się nie martwili, że nie widać naszej postaci. Dobra, zaraz powinienem ruszać. Dobra, i jest pierwsze ujęcie. Nasza postać poszła. Teraz jedziemy sobie gdzieś dalej. Na przykład weźmiemy sobie drugie ujęcie tutaj. Dobra. Kolejne ujęcie weźmy sobie na przykład takie z bardziej z górnej perspektywy. Widzicie tutaj ten dymek zielony to jestem ja. Niestety na replayu coś nie działa tutaj przy edytowaniu. I tak średnio to wygląda. Dobra, kolejne ujęcie. Przypominam, że cały czas trzeba klikać spacją, żeby wznawiać i zatrzymywać. Teraz sobie weźmy stąd ujęcie i klikamy spację dalej. Tutaj biegnie nasza postać. Pobiegła tam na górę. Zróbmy kolejne ujęcie. Stąd. O. Czyli tu jednak miał Deadringera kolega. Dobra, teraz sobie weźmy może takie ujęcie bardziej od tego widoku Pyro. I klikamy spację. Tutaj krótka walka. Możemy też ją teraz pokazać od takiego kąta. Tutaj Pyro spadł. A tu go zabiliśmy. Możemy oczywiście też jechać za naszą postacią. Po prostu WASD jedziemy. I tutaj będzie ostatnie ujęcie.
Kiedy nas zabił Heavy. I tutaj klikamy punkt końcowy. No i już mamy punkt końcowy, już mamy <clears throat> zapisaną całą tą akcję. Tutaj jeszcze o tym nie mówiłem, to jest też bardzo fajne, znaczy w sumie to jest jedna z ważniejszych spraw, ja się tym nie bawiłem po prostu, bo nie chcę, żeby to był taki poradnik, że ktoś wchodzi, patrzy, jak to jest i sobie się tym bawi. Tutaj możemy sobie oczywiście dawać różne przyspieszenia kamery, prędkość. Oj. Widzicie, teraz na przykład się ruszamy błyskawicznie. Kolejna sprawa to mamy tutaj różne pole widoku. To też jest bardzo fajne. Rotacja kamery, czyli jak będzie nam się ostro obracała. No szybkość i tak dalej, rozmiar i tak dalej. To nie jest aż tak ważne. Jeśli już mamy nasze nagranie, klikamy sobie w lewym górnym rogu zapisz jako. I nazywamy sobie. Nazwijmy sobie jeszcze raz test. Zapisz. Mamy zapisywanie i ujęcie zapisane pomyślnie. Teraz zobaczymy się zaraz w menu i pokażę Wam, co dalej robić. Tak więc do zobaczenia za sekundkę. No dobra, jestem już w menu i teraz kolejne kroki, co robimy, to wchodzimy w powtórki, wchodzimy w ten nasz klip. Tutaj mamy oryginał, czyli ten w ogóle nie pocięty ani nic, a tutaj mamy ujęcia. To może sobie je zobaczmy, jak to wyglądało. Tutaj będziemy już mieli pokazany ten klip całkowicie już z tych różnych ujęć i tak dalej. I jak widzicie, tutaj już widać całą naszą postać, już nie ma tego błędu. W sumie to nie wiem, czemu tak jest. Może przez serwer, że dodaję tam jakieś efekty unusual i tak dalej. No dobra, i zobaczmy sobie, jak to wyglądało. Zaraz powinny się zmieniać ujęcia. No i wszystko idzie zgodnie z planem. Oj, to, że mi trochę zlagowało, to sorry, ale to jakiś zewnętrzny program. Ogólnie mi trzyma równo FPS-y. Okej, i jest wszystko tak, jak chcieliśmy. Tutaj zaraz zobaczymy tego Spy'a, który miał Dead Ringera jednak. Walka Spyro z różnych ujęć. Ogólnie pomysł na te nagrania to całkiem fajna zabawa i można z tym nieźle posiedzieć i się pobawić. Jeśli będziecie robili jakieś replaye, to możecie dać mi odpowiedź wideo pod tym filmikiem. Oj, tutaj już jest koniec. I ja oczywiście udostępnię, jeśli będzie coś tematycznego. Dobra, teraz renderujemy, czyli zapisz jako film. I jeśli tutaj klikniecie zaraz start, ale to o tym zaraz powiem, jeśli wam... A dobra, to może najpierw ten, no to nazwiemy go sobie test, tak jak tutaj już mamy. Wybieramy sobie rozdzielczość, jakość filmu, dajmy sobie na wysoką na przykład. Tutaj dołącz czat głosowy, czyli czy ma być słychać graczy, którzy coś mówili ewentualnie na serwerze. Opcje zaawansowane, jeśli macie więcej czasu i oczywiście jeśli robicie coś porządnie, to możecie się w tym pobawić. I wyłącz po zakończeniu, to sobie może już być. Dobra, teraz renderujemy.
Klikamy start i samo się wszystko renderuje. Teraz, bo to renderowanie trwa bardzo długo, naprawdę, nie wiem, czemu aż to zrobili, dlatego niektórzy mogą być bardziej będą chcieli sobie nagrać po prostu jakimś zewnętrznym programem. Tutaj możemy sobie włączyć w miniaturce, jak to wygląda, ale dłużej się trochę renderuje, znaczy wolniej się renderuje. A jeszcze a propos tego, co chciałem powiedzieć, to do tego wymagany jest program QuickTime, lub, znaczy wydaje mi się, że tylko QuickTime jest z tym synchronizowany, jeszcze nie wiem. Jeśli go nie macie, ja akurat go nie miałem, to musiałem sobie zainstalować, to link do niego dam wam w opisie filmiku, do tego QuickTime'a. Bez niego po prostu komputer wam, znaczy Team Fortress wam pokaże, że nie możecie tego zrenderować. A i jeśli już będziecie mieli tego QuickTime'a, to musicie zresetować komputer, inaczej też wam to nie pójdzie. Dobra, jak widzicie, wszystko tutaj mam w zwolnionym czasie. Ja oczywiście na odcinku nie będę tego wszystkiego pokazywał. Tutaj macie na dole czas oczekiwany, około tutaj jest 16 minut. 17 teraz. Tak więc zobaczymy się zaraz po cięciu, jeśli mi się to już wszystko zrenderuje i pokażę Wam albo jak wyeksportować sobie na komputer takie nagranie, albo jak bezpośrednio dać na YouTube'a. Tak więc widzimy się za sekundkę. No dobra, już filmik mi się zrenderował, trwało to rzeczywiście 20 minut, całkiem sporo. Nie wiem, możliwe, że Wam się to szybciej zrobi. No i teraz klikamy sobie, tutaj mamy zapisane filmy. I mamy albo bezpośrednio wyślij na YouTube, podajemy tutaj hasło i login YouTube'a, rejestrowanie albo logowanie, albo możemy eksportować na swój komputer. Po prostu. Aha, no dobra, tutaj znowu jest, żeby ten... Znowu, żeby używać QuickTime'a, to co już o tym wcześniej mówiłem. No i nazwijmy sobie go jeszcze raz test, <laughs> jak zwykle. I tutaj zapiszemy sobie na Steam, Steam Apps, Common, Team Fortress 2 i zapiszemy sobie test. Film został pomyślnie wyeksportowany. Jeśli chcecie po prostu go wysłać na YouTube'a, to klikacie tutaj, podajecie informacje i to powinno być bezpieczne. Ja tam nie wiem, jeszcze nie próbowałem tego wrzucać. I to na tyle. Mam nadzieję, że odcinek Wam się przydał. To był tak naprawdę bardziej taki poradnik. I jeszcze chciałem Was przeprosić, że ostatnio nie ma często odcinków. To już jest piąty dzień bez odcinka. Dzisiaj właśnie wrzucam. Ale teraz wiecie, jest koniec roku, trzeba trochę poprawiać oceny i takie sprawy. Pewnie wiecie, o co chodzi. Dobra, mam nadzieję, że Wam się podobało i Wam się przydało. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie. Tutaj był Frodo. Na razie!